Warszawa chce być miastem przyjaznym mieszkańcom, a mieszkańcy wyraźnie pokazują nam, że chcą miasta zielonego, odpornego na zmiany klimatyczne. Dlatego też realizujemy dokument Zielona Wizja Warszawy, dokument, który ma pomóc nam w dążeniu do neutralności klimatycznej, a krytycznym przy realizacji tego dokumentu jest szeroka współpraca z sektorami nauki, biznesu, organizacjami pozarządowymi. Stąd tak ważne dla mnie są projekty, o których dzisiaj mówimy, jak CoMobility, Warszawski Indeks Różnorodności Biologicznej czy Inżynierowie Nowej Generacji.
Projekt CoMobility opiera się na dwóch filarach. Pierwszy z nich to kokreacja, czyli współtworzenie nowych rozwiązań transportowych, które będą sprzyjały temu, żeby się nie przemieszczać autem, tylko w bardziej przyjazny środowisku sposób. Drugim filarem jest modelowanie, które opiera się na wykorzystaniu danych. Częściowo je zbieramy w projekcie i ilościowe, i jakościowe. Częściowo wykorzystujemy dane, którymi dysponuje Urząd Miasta. Częściowo są to dane po prostu dostępne w informacji publicznej i do tego my dokładamy nasze modele, które objaśniają zachowania, wybory transportowe. A oprócz tego jeszcze mamy cały złożony model fizyki i chemii atmosferycznej, dzięki czemu my potrafimy zrozumieć, jak te zachowania transportowe i ruch generowany przez mieszkańców przekładają się na jakość powietrza w mieście.
Korzyści płynące z tego projektu związane są z poprawą bezpieczeństwa wokół szkół, zachęceniem rodziców do zmiany zachowań komunikacyjnych, natomiast dzieci, bo to de facto o nich i dla nich jest ten projekt, miały szansę poznać specyfikę takiego międzynarodowego projektu, popracować wspólnie ze sobą, wypracować katalog działań, które będą miały szansę być wdrożone w życie.
To jest projekt, który zrodził się przy opracowaniu programu ochrony środowiska dla miasta stołecznego Warszawy. Naszym celem była lepsza ochrona środowiska przyrodniczego w naszym mieście. Żeby to zrobić, bazowaliśmy na rozwiązaniach opracowanych na świecie, między innymi przez Sekretariat Konwencji o Różnorodności Biologicznej. Pomógł nam w tym zespół SGGW.
Różnorodność biologiczna jest podstawą i warunkiem adaptacji do zmian klimatu. Im bardziej różnorodny jest ekosystem, tym lepiej dostosowuje się do wszelkich niekorzystnych zjawisk.
Dokonaliśmy rozpoznania takiego całościowego praktycznie tych najważniejszych gatunków roślin, zwierząt, grzybów, porostów i to pozwoliło nam stworzyć bazę, która właściwie była takim naturalnym przełożeniem do tych wskaźników.
Dzięki temu mamy narzędzie, gdzie możemy ocenić, jaki jest poziom różnorodności biologicznej obecnie. To narzędzie również dostarcza nam wskazówek, jakie działania należy wykonać, aby tą różnorodność biologiczną promować w przyszłości.
Projekt, którego celem głównym jest właśnie wsparcie miasta w dekarbonizacji warszawskich budynków.
We współpracy z miastem stołecznym Warszawa chcemy zaproponować rozwiązania zmierzające do dekarbonizacji zasobów mieszkaniowych w Warszawie. Koncentrujemy się na razie na małych obszarach, na wybranych budynkach, tak aby można było ten projekt skalować na większe obszary, na inne budynki, abyśmy spełnili cele, które stawiamy sobie na rok 2050.
W ramach tego projektu studenci dostali od miasta dane dotyczące budynków takich jak ten, który jest za mną, informacje, no i oczywiście konkretne miejsca. I dzięki temu zamiast pracować na wirtualnym budynku, mogą rekomendacje związane z dekarbonizacją, z termodernizacją, z modernizacją opracować na konkretnym przykładzie. Z jednej strony studenci robią ćwiczenie na faktycznej lokalizacji, na faktycznym budynku, a z drugiej strony miasto dostaje potem w efekcie zestaw rekomendacji, które może wprowadzić w życie, ale może też wyskalować je dla innych budynków o podobnym charakterze.
Z punktu widzenia współpracy miasto Warszawa, Politechnika Warszawska jest to projekt niezwykle istotny, ponieważ stykamy się z rzeczywistymi budynkami, rozwiązujemy rzeczywiste problemy i mamy tutaj wymianę informacji i obopólne korzyści.